Beauty influencerki ostatnio zrobiły się strasznie leniwe. Halo, robimy kolorowe makijaże. Uwierzcie mi, ten makijaż jest bardzo prosty. Mój zestaw tylko na make-up oka. Mokra kredka na całą powiekę. I ten cień holo na całą powiekę. Takie coś. Robię białą linię wodną i biały kącik. Chyba znalazłam idealny liner do wewnętrznego kącika. Sephorowski wodoodporny. Widać, że ich często używam. Biorę stąd brązowy cień i rysuję szkic kreski. Teraz będzie mi łatwiej zrobić kreskę eyelinerem. A do zrobienia tych gwiazdek użyję plasterków na pryszcze. One są już klejące, więc bez problemu się przykleją. Ostatnio ulubiona kolorowa paleta z N Y Xa. Potrzebujecie jakiejś białej farbki, a jak nie macie, może być biała kredka. Teraz białą farbę nakładam dookoła tych gwiazdek. Najlepiej jak najbliżej. Na farbę leci biały cień. Biały cień nakładam jak najbliżej tych gwiazdek. Gwiezdną ścieżkę przypudruję białym pudrem. Zacznę od góry i czerwonego cienia. Biały był po to, żeby te cienie takie mocne nie były, były bardziej pastelowe. I wklepuję w pierwszą gwiazdkę. I klepię gąbeczką z podkładem, żeby to wyglądało naturalnie. Zaczynam od klepania przy gwiazdce, a potem rozdmuchuję to dookoła. Potrzebuję teraz miętowego cienia. Nie mogę się doczekać, aż zerwę te gwiazdki. Całość pudruję, żeby były ładniejsze przejścia, żeby przygasić trochę te mocne kolory. O myky, ale to super wygląda. Kleimy kryształy. Dodaję też trochę małego brokatu. Efekt końcowy. Obserwuj mnie, bo każdy, kto mnie obserwuje, będzie bogaty do końca roku. I piszcie, który make-up robić jako następny.